Jeżeli zastanawiacie się, czy warto deskować dach, to naszym zdaniem warto, szczególnie, że my w przyszłości planujemy zaadaptować jakby tutaj to poddasze, więc zawsze będzie to dodatkowa izolacja. No wiadomo, akustyczna, ale też ciepło, cieplna. Ten dach wydaje mi się, że będzie dzięki temu też dużo sztywniejszy. No i tak naprawdę jedynym argumentem jakby przeciw, który słyszeliśmy, to, no to jest oczywiście koszt. Wszyscy mówią, że wychodzi drogo, no i rzeczywiście trzeba zapłacić kilka tysięcy. Tutaj nie wiem, ile wyszło za robociznę, no bo my mamy jakby wszystko, wszystko tak, razem z położeniem blachy, papy i tak dalej. Natomiast mogę powiedzieć, ile kosztował sam materiał, więc my mamy dach tutaj sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni dachu. Na deskowanie było potrzebne pięć metrów sześciennych desek, takich impregnowanych, i za metr płaciliśmy tysiąc, tysiąc pięćdziesiąt złotych, więc razem to deskowanie kosztowało nas pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych. Więc to jest jakby koszt odeskowania za, za sam materiał. No tutaj nie wiemy, ile, ile wyszło poszczególnie robocizna za to, bo mamy jakby wszystko jako za cały dach i to będzie, będzie podsumowanie robione później. Natomiast no, w skali <laughs> kosztów całego domu i, i dachu, też dach jest bardzo drogi, więc moim zdaniem no już jak, jak robić to porządnie, dlatego my na to deskowanie się zdecydowaliśmy. Na pewno będzie ciszej i liczę na to, że trochę też chłodniej, no ale zobaczymy. I też słyszeliśmy takie opinie, że no, dzięki deskowaniu jest mniejsze prawdopodobieństwo, że jakieś nam się tutaj wkradną kuny, także liczymy, że ża-, żadnych gości tutaj dodatkowych nie będzie. Tak to wygląda. Jeżeli jesteście ciekawi dalszej naszej przygody z budowaniem, to zachęcam do subskrypcji i do obserwowania. Do następnego.